Z Kingą razem jeździmy konno, sądzę, że będziemy się spotykać na zawodach jeździeckich. E, Trzymam za nią kciuki w kolejnym programie. Mam nadzieję, że ona trzyma kciuki bardzo mocno za nas. Będzie to nam bardzo mocno potrzebne, bo e, no nie ukrywamy, że to dla nas też jest ogromny stres. My się też chyba sądzę, że bardziej stresujemy za tych uczestników, bo wszystko, co nas dotyczyło w You Can Dance, chyba wraca. Tak, my się tak naprawdę czujemy, jakbyśmy byli tutaj i e, przede wszystkim my też wychodzimy z tego środowiska tanecznego. Wiemy, że to nie jest tak, że po prostu e, to się samo bierze z niczego, tak? Wiemy, ile trzeba popracować, żeby uzyskać taki efekt, ile to jest wysiłku, potu, łez, kontuzji, wszystkiego innego, e, wędrowania po całym świecie, żeby zdobywać doświadczenie. E, więc wydaje mi się, że, że to też jest naprawdę dobry, dobry patent na to, żeby, żeby oceniać tych, tych ludzi i dawać im jasne wskazówki, jak radzić sobie w takim programie, szczególnie że w nim byliśmy też z tej strony od wewnątrz.